Nazywam się Emilia. Zawsze wierzyłam, że mój ślub będzie najpiękniejszym dniem mojego życia. Dniem pełnym miłości, uśmiechów i obietnic. Ale jeszcze zanim dotarłam do kościoła, poczułam dziwne napięcie w powietrzu. Moja siostra, uśmiechnięta jak zawsze, szepnęła coś do mojej matki, a ich spojrzenia skierowane na mnie były zimne, przesiwające. Serce zaczęło bić szybciej, a w głowie pojawiło się niepokojące przeczucie, że coś jest nie tak. Gdy weszłam do sali, zobaczyłam, że goście siedzą w wymuszonej ciszy, a kelnerzy krzątają się nerwowo. Wszystko wyglądało normalnie, lecz ja czułam podskórną obecność czegoś mrocznego. Wtedy usłyszałam pierwszy szept, ledwie słyszalny, tuż przy uchu. Nie wszystko jest tym, czym się wydaje, Emilia. Obróciłam się gwałtownie, ale nikogo nie było. Moje dłonie drżały, a sukienka ślubna wydawała się nagle cięższa. Telefon w kieszeni zadrżał i wiadomość, która się pojawiła, zmroziła mnie. To nie jest zwykły ślub. Przygotuj się. Black Ops Activated. Serce waliło mi w piersi. Ten dzień, który miał być spełnieniem marzeń, zamienił się w misję, której nie rozumiałam, ale wiedziałam jedno. Musiałam przetrwać. Emilia czuła, że nie ma czasu na wahanie. Każdy ruch w sali wydawał się obserwowany, każdy uśmiech gości krył ukryte znaczenie. Jej wzrok padł na męża, który stał spokojnie przy ołtarzu, jakby wiedział więcej niż ktokolwiek inny. Jego oczy, zwykle pełne czułości, były teraz zimne i skupione, a w nich odbijała się determinacja, której wcześniej nie dostrzegła. W momencie, gdy ksiądz rozpoczął ceremonię, drzwi sali nagle otworzyły się z hukiem. Światło z zewnątrz oślepiło Emilię na chwilę, a dźwięk wirującego helikoptera wypełnił przestrzeń. Ludzie w sali zaczęli panikować, a matka Emilii krzyknęła coś niezrozumiałego. Wtedy mąż podszedł do niej, chwycił jej rękę i szepnął: Musimy stąd wyjść, teraz. To nie tylko ślub. Ktoś próbuje nas zniszczyć. Nie miała czasu myśleć o strachu. Instynkt kazał jej podążać za nim. W kilka sekund znalazła się na zewnątrz, gdzie helikopter czekał w pełnej gotowości. Silny wiatr rozwiewał jej włosy i suknię, a adrenalina pulsowała w jej żyłach. Każdy krok, każde spojrzenie za siebie było testem i ona wiedziała, że od tej chwili każdy ruch może zdecydować o ich życiu.
Helikopter unosił się nad miastem, a Emilia kurczowo trzymała się siedzenia, próbując uspokoić bijące w piersi serce.
Wiatr smagał jej twarz, a dźwięk wirników był jak rytm nadchodzącej wojny. Mąż spojrzał na nią poważnie. To, co zobaczysz, zmieni wszystko. Nie jesteśmy to tylko po to, by uciec. Musimy odzyskać coś, co ktoś chce nam odebrać. Emilia poczuła dreszcz, gdy rozpoznała miejsce, do którego zmierzali. Stary magazyn na obrzeżach miasta. Z daleka widać było światła reflektorów i sylwetki uzbrojonych postaci. To nie była zwykła intryga ślubna. To była operacja na żywym organizmie, pełna zagrożeń i zdrady. Gdy helikopter wylądował, Emilia poczuła ciężar odpowiedzialności. Jej dłonie drżały, ale w oczach pojawiła się determinacja. Każdy krok prowadził ją wprost w sam środek niebezpieczeństwa. Cisza nocna była złudna. Każdy dźwięk mógł zdradzić ich pozycji. Wtedy usłyszała szelest tuż za sobą. Odwróciła się gwałtownie, ale zobaczyła tylko cień, który zniknął tak szybko, jak się pojawił. Nie możemy zawrócić, powiedział mąż, wyciągając mały tablet, na którym pulsowała mapa z punktami kontrolnymi. Emilia skinęła głową, starając się nie myśleć o strachu. Każdy ruch był ryzykowny. Każda sekunda mogła być ostatnia. Nagle z ciemności wyłoniła się postać w czerni, uzbrojona i gotowa do ataku. Emilia zmrugała, a mąż już wyciągał broń, lecz ona intuicyjnie rzuciła się w bok, unikając pierwszego strzału. Serce waliło jej w piersi, a dreszcz przeszył całe ciało. W tym momencie zdała sobie sprawę, że nie chodzi tylko o przetrwanie. Chodzi o zemstę, o ujawnienie prawdy, którą ktoś chciał zakopać na zawsze. Idź za mną! Krzyknął mąż, a Emilia pobiegła, czując pod stopami zimną metalową podłogę. Światła reflektorów tańczyły po ścianach, a oni byli jak duchy w labiryncie, gdzie każdy cień mógł oznaczać śmierć. To była ich pierwsza prawdziwa próba. I wiedzieli, że od teraz nie ma odwrotu.
Emilia czuła, jak serce bije jej w gardle, a każdy oddech przypominał wyścig z czasem. W głowie kłębiły się pytania, kto chce ich skrzywdzić i dlaczego akurat dziś. W tym momencie zrozumiała, że ślub, który miał być chwilą radości, stał się poligonem dla nieznanych sił. Mąż prowadził ją przez wąskie przejścia magazynu, gdzie światła reflektorów migotały jak ostrzegawcze sygnały. Musimy dotrzeć do centrum operacji. Tam jest pakówek i odpowiedzi, szepnął. Emilia skinęła głową, próbując opanować drżenie rąk. Nagle rozległ się alarm. Ciężkie metalowe drzwi zatrzasnęły się za nimi z hukiem, a echo rozległo się w pustej przestrzeni. Za rogu wybiegło kilku przeciwników. Uzbrojonych, szybkich, wytrenowanych. Emilia odruchowo schowała się za kontenerem, czując, jak adrenalina wypełnia każdą żyłę. Nie możemy zawrócić, powiedział mąż, przeskakując nad przeszkodą i odpierając atak. Emilia zebrała w sobie odwagę, chwyciła improwizowaną broń i dołączyła do walki.
Czuła, że to nie jest zwykła walka, to była próba charakteru, sprawdzian, który zadecyduje, kto wyjdzie stąd żywy. Kiedy ostatni przeciwnik upadł, Emilia spojrzała na męża. Ich oddechy były ciężkie, ale w oczach mieli determinację. Wiedzieli, że to dopiero początek. Prawdziwe zagrożenie czekało w samym sercu magazynu, tam, gdzie czekała prawda i misja, która mogła zmienić wszystko. Emilia i jej mąż dotarli do centralnej części magazynu. Przestrzeń była ogromna, pełna stalowych półek i ogromnych kontenerów, a światło pulsowało od migających czerwonych lamp alarmowych. W powietrzu unosił się zapach spalenizny i oleju. Każdy krok był jak stąpanie po cienkiej linii między życiem a śmiercią. Na środku pomieszczenia leżał pakunek, opancerzona skrzynia z nieznanym ładunkiem. Emilia poczuła dreszcz, gdy zbliżyła się do niej, a tablet w rękach męża pokazał nagranie. To nie jest zwykły ślub. To test, który sprawdzi, czy jesteście gotowi naprawdę. Wtedy rozległ się trzask. Coś otworzyło drzwi po przeciwnej stronie magazynu. Grupa wrogów pojawiła się w mgnieniu oka, uzbrojona z maskami i czarnymi kombinezonami. Emilia spojrzała na męża. Musimy działać razem, zero błędów. Adrenalina sięgnęła zenitu. Przeciwnicy zaczęli się zbliżać, a ona poczuła, że instynkt przejmuje kontrolę nad jej ciałem. Każdy ruch był szybki, precyzyjny, każdy oddech kontrolowany. Helikopter zewnętrzny rozświetlał ciemności, a Emilia zdała sobie sprawę, że to nie jest tylko walka o pakunek, to walka o ich życie, o prawdę i o przyszłość, która miała się dopiero rozpocząć.
Emilia poczuła, że każdy krok w magazynie jest jak balansowanie na krawędzi przepaści. Wrogowie zbliżali się coraz bardziej, ich kroki echem odbijały się od metalowych ścian, a czerwone światła alarmowe pulsowały niczym serce zagrożenia. Musimy dostać się do skrzyni, zanim oni zdążą ją zabezpieczyć, krzyknął mąż. Emilia skinęła głową, czując w sobie nową siłę, instynkt, który włączał się w momentach największego zagrożenia. Nie była już zwykłą panną młodą, była wojowniczką w dniu swojego ślubu. Rozpoczęła się wymiana ognia. Emilia i jej mąż poruszali się, synchronizując każdy ruch, wykorzystując kontenery i cienie jako osłonę. Każdy strzał, każdy unik był testem ich refleksu i determinacji. W pewnym momencie Emilia rzuciła się w bok, unikając ostrzału, a mąż w tym czasie zablokował przeciwnika. Kiedy dotarli do skrzyni, Emilia zauważyła ukryty panel. Ktoś przewidział każdy ich ruch, każdą reakcję. Zegar tykał, a adrenalina sprawiała, że czas zdawał się zwalniać. Wystarczyło kilka sekund, by wszystko poszło na marne. Serce Emilii biło tak mocno, że czuła je w całym ciele. Wiedziała, że od tego momentu zależy nie tylko ich życie, ale cała misja, którą rozpoczął Ghost Protocol.
Emilia otworzyła skrzynię i ujrzała zawartość, tajne dokumenty i dyski, które mogły zmienić wszystko, co znała o swoim życiu i ślubie. Jej ręce drżały, a oczy szeroko otwarte, gdy czytała pierwsze linijki. To, co miało być dniem radości, ujawniło spisek sięgający daleko poza granice jej wyobraźni. Musimy to zabrać stąd teraz, powiedział mąż, spoglądając na nią z mieszanką ulgi i napięcia. Emilia skinęła głową i oboje ruszyli w stronę wyjścia. Jednak magazyn nie zamierzał ich wypuścić tak łatwo. Alarmy wciąż wyły, a kolejne grupy przeciwników zbliżały się od wszystkich stron. Każdy krok wymagał precyzji. Emilia instynktownie wykorzystywała swoje otoczenie, kontenery, podesty, nawet cienkie liny, by zmylić wrogów i przemykać w cieniu. Serce biło jej jak oszalałe, ale wiedziała, że musi zachować spokój. W końcu dotarli do wyjścia, gdzie czekał helikopter. Kiedy unosiła się nad ziemią, wiatr smagał jej face, a światła miasta migotały w oddali. Emilia spojrzała na męża i uśmiechnęła się lekko. Misja nie była jeszcze zakończona, ale pierwszy etap Ghost Protocol został wykonany. Wiedziała, że dopiero zaczyna się prawdziwa walka i że nie ma odwrotu od odkrywania prawdy, którą ktoś próbował ukryć przez lata.
Emilia i jej mąż siedzieli w helikopterze, obserwując magazyn z góry. Serce Emilii wciąż biło jak szalone, adrenalina nie opadła, a świadomość, że przeciwnicy wciąż ich ścigają, nie dawała jej spokoju. Dyski i dokumenty leżały między nimi, a każdy z nich krył prawdę, która mogła zniszczyć lub uratować życie wielu ludzi. To nie koniec, powiedział mąż, patrząc na nią poważnie. Ktoś musi zapłacić za wszystkie kłamstwa. Ghost Protocol dopiero się zaczyna. Emilia skinęła głową. Wiedziała, że nie chodzi już tylko o ich ślub czy własne bezpieczeństwo. Teraz walka dotyczyła sprawiedliwości. Wtedy helikopter wpadł w turbulencję. Z zewnątrz pojawiły się kolejne drony wyposażone w urządzenia śledzące ich ruchy. Emilia złapała ręce męża, próbując opanować strach. Musimy je zmylić i wylądować w bezpiecznym miejscu, szepnęła. A on kiwnął głową, aktywując tryb taktyczny helikoptera. Kiedy w końcu dotarli do opuszczonego lądowiska poza miastem, Emilia poczuła ulgę, ale w głębi duszy wiedziała, że ostatnia próba jeszcze przed nimi, konfrontacja z tym, kto naprawdę stał za atakiem i zdradą w dniu jej ślubu. Wiedziała, że prawda czeka na końcu tej misji, a ona nie cofnie się przed niczym, by ją ujawnić. Emilia i jej mąż stanęli twarzą w twarz z człowiekiem, który stał za całym planem, zdradą, zamachami i tajemnicami dnia ślubu. Jego spojrzenie było zimne i pełne wyrachowania, a uśmiech krył satysfakcję z chaosu, który wywołał. Wiedziałam, że nadejdzie ten moment, powiedziała Emilia, unosząc broń i patrząc mu prosto w oczy. Nie pozwolę, byś zniszczył nasze życie, ani to, co dla nas ważne.
Rozpoczęła się ostatnia konfrontacja. Każdy ruch był szybki, precyzyjny, każda decyzja decydowała o życiu lub śmierci. Mąż działał u jej boku. Ich synchronizacja była perfekcyjna. Wrogowie wokół nich padali jeden po drugim, a Emilia czuła, że jej determinacja przerasta strach. Gdy ostatnia przeszkoda została pokonana, człowiek odpowiedzialny za zdradę padł na kolana, a dokumenty i dyski były w bezpiecznych rękach. Emilia wzięła głęboki oddech, czując ulgę i triumf. Dzień, który miał być katastrofą, stał się dowodem jej odwagi i siły. Helikopter wznosił się ku niebu, a poniżej rozpościerało się miasto, które nie wiedziało, jak blisko było katastrofy. Emilia spojrzała na męża, a w ich oczach pojawił się spokój i pewność, że przetrwali. Razem. Ghost Protocol został aktywowany, misja zakończona, a prawda ujawniona. W tym momencie Emilia wiedziała jedno. Nigdy nie pozwoli, by ktokolwiek kontrolował jej życie. Ten dzień, pełen dramatów, akcji i zdrady, stał się początkiem nowego rozdziału, silniejszego, odważniejszego i niezależnego.